Daj sobie w swej mdłości, ja od ciebie nic nie chciała. Więc po co tu na ziemię przybywała? Odpowiedzi było kilka, powiedz, że ty też nic nie chciał od ja. A jak chciał, wynocha, bo jednak kosztuje żywota ludzkiego niepewnego. Ten przychód do mnie twym, panie, gdzie modły w twych sukach nastanie. To żywot ludzki, który ponosi planeta. Do swych mdłości i udawaj dalej szczęśliwości. Omijaj z daleka z pustymi kieszeniami i ze swoimi pomysłami o swych suk się o zdrowie pytaj. Jak nie dopomoże, to nie zaszkodzę. Zaszkodziłeś sobie si sam tą polityką, więc nie zgrywaj. Bóstwa tego. Nic dla nich nie miałeś, tylko oczekiwałeś. Więc czemuż o... Czegóż ode mnie chciałeś? Czy wolności mi nie zabierałeś? Uśmiechaj się do końca, jak na tej łodzi Titaniku. Ojców ojciec pokazywał, że bez liku tam zmarzlików. Bo pyszniątka tam jechały i grały i zajadały. Biedak z pola bierze proso. Prosto gna w twe ręce czule. Czegóż mam, ojczule? Mym ojciec, czyż nieprawda, co da jadło? Bogatym jam szczerzyć zęby musiał, gdy się los do mnie wymuszał, bym kolację zjadł dziś, Boże. Oj, dziękuję ci, nieboże. Jest zbytek i ugłada, i miłość kwitnie sama, złotem są posadzki ułożone krwią mych ojców posadzone. Się cieszył i zacieszał i przyglądał moim dłoniom, bo me dłonie nie twe były. I te proso, i te proso. Złota też ich nie ogarniły, a niewolnik ku czci twojej wysłany na podboje. Podbój dostał klęczkę moją, gdy do gara co włożyć nie miała. Biegła ja po zapomogę do ojców tych ziem krwiorza. Czemu ona taka głupia krwią nie bierze tego? Krwią ich nie bierze tego. Nie rozumiał człowieka tego, bo Bóg Ojciec miłościwy, kiedy chleb ci na stół kładzie, gdy sam nie ma, nie połaże. Zdychać mi tu dziś zostało. Wstać muszę, co za trwoga. Ma Boga, nie ma Boga. Przyszedł Jezu, krwią swą oblał moje rany. I pomyślał razem za ja, będę twego ojca Zjadał, bądź mą sługą, bądź mą sługą, niewolnico. Będziesz mi czystością służyć. Za niewolę oddam przeto temu, kto chce chociażby trzy grosze zapłacić za tą paniosię i nakarmię cię, kobieto. Zobacz, spójrz. Jaka ładna, sprzedam cię na targu, cnoto. Tych niewolnic, o mój Boże! No i poszła za chlebem, by nie zdychać, trwożyć, by nie zdychać i umierać. Za tym panem obleciałem. W sukach mi podobnych przeto. Gały i latały, której okruch dzisiaj skruszę. Daj mi troszku, daj mi troszku, daj mi proszę. Bo ja nie ma, biedna sierota, uporczywa. Czy zdychać mam tu, ojcze? To się robi e, żenujące, to napisz kurwa list do siebie i kurwiarski zachodzie ze złotem mych dziadziów. Mam ostrą banię i ostrzejszą na wszystkie kurwy patole. Jak Leon Nefrete Lacha. Ty dziś próżne dziecię. Tą historię niesiesz z ducha, boś ty obelg mi nakruszył. Ze swego ducha, twego ducha. Mogłeś bić się o me troski, kochać szczerze nie z oddali, bo udawać każdy może, jak ten syn, który upadły.